Siemaneczko widzowie, z tej strony LuczNiorek i w dzisiejszym odcinku będziemy robić właśnie takie NPC-ty klikalne z komendą i tak dalej. I będziemy mogli chyba dodać też do nich, że będą mogli coś trzymać. Więc ja już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Więc pierwszą rzeczą, którą robimy, to wchodzimy jak zawsze do naszego Aternosa, wchodzimy w zakładkę pluginy i tutaj wpisujemy plugin ZNPC i pobieramy ten plugin. Tutaj pobieramy najnowszą wersję i restartujemy nasz serwer, czyli go po prostu uruchamiamy. Ok, więc mój serwer już się włączył i pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to po prostu możemy sobie naszykować takie specjalne miejsce na naszego NPC-ta, czyli powiedzmy bierzemy sobie jakieś tam dowolne bloki i powiedzmy robimy sobie taki stojaczek. Ja zazwyczaj właśnie takie stojaczki robię, bo to po prostu ładnie wygląda. Czyli powiedzmy tutaj, tak, tak i tak. Mamy nasz stojaczek. Teraz jeszcze dla bezpieczeństwa wpisujemy /PL i sprawdzamy, czy nasze NPC się poprawnie zainstalowały. I jak widać, tutaj mamy serwer NPC, to jest nasz plugin, więc jest wszystko ok. I teraz wchodzimy tam, gdzie ma być nasz NPC. Wstajemy tam i wpisujemy komendę /ZNPC create. Tutaj wpisujemy jego ID, czyli powiedzmy 1. Rodzaj, czyli powiedzmy może to być, nie wiem, Blaze, gracz i tak dalej, ale my na razie wzorujemy na graczu, więc wpisujemy player i nazwa, czyli to powiedzmy będzie PvP. O, na czerwono pogrubione PvP. Ok, i mamy naszego już NPC-ta. I zaraz Wam pokażę, jak wszystko z nim ustawić. Ok, dobra, więc teraz ustawimy tak, żeby nasz NPC się obracał. Więc wpisujemy komendę /ZNPCs toggle. To się Wam tabuje i to jest oto toggle. I tutaj dajemy jedynkę, czyli nasze ID i wpisujemy, żeby było look. I teraz już się może obracać i na nas patrzy. Teraz bierzemy, żeby powiedzmy ustawimy, żeby się świecił na czerwono, więc bierzemy glow i wpisujemy na przykład red. O. I teraz się nam świeci na czerwono. Ok, teraz ustawimy, żeby miał powiedzmy w ręce miecz. Więc bierzemy miecz i wpisujemy /ZNPCs equip 1 i wpisujemy hand, żeby było w ręce. I nasz NPC już ma miecz w ręce. Teraz powiedzmy możemy dodać mu skina. Więc wejdziemy sobie na internet i ja już mam tutaj wybranego skina i jest to taki na Skindexie. Dam wam powiedzmy linka do tej stronki i tutaj patrzcie. Macie takie coś jak image link. Musicie w to kliknąć i macie taką jakby okienko z linkiem. Musicie go skopiować i teraz wpisujecie ukośnik ZNPCs skin 1 i wklejamy nasze, no wiecie, nasze URL. Ale jeżeli powiedzmy chcecie, żeby to był powiedzmy wasz skin, to po prostu wpisujecie zamiast tego URL-a, to powiedzmy wpisujecie wasz nick, czyli w moim przypadku jest to Luczniorek. O, jednak nie działa mój skin, ale to zresztą, więc damy sobie tego znowu. No i mamy naszego typola, ale jak widać nie teleportuje nas nigdzie. Więc teraz powiedzmy zbudujemy sobie, że o w tym miejscu będzie powiedzmy nasz warp PvP. Więc po prostu weźmiemy sobie tak, tak i powiedzmy taki jakiś kwadracik i ustawimy, że to jest warp PvP przez komendę ukośnik set warp. Więc tutaj dajemy tak i ukośnik set warp i to będzie PvP. I to już nam działa, jeszcze tutaj mogę ładniej zrobić, czyli powiedzmy dam o to. No i mamy nasz jakby warp PvP. Ok. I teraz znowu podchodzimy do naszego NPC-ta i wpisujemy komendę ukośnik ZNPCs action ID naszego gostka, czyli 1. Wpisujemy add cmd, czyli dodajemy komendę i tutaj wpisujemy komendę, czyli w moim przypadku będzie to warp PvP. I już działa, więc jak teraz kliknę to, to jestem na warpie PvP. Możemy w sumie jeszcze dodać, że nasz gostek będzie ubrany powiedzmy, albo będzie miał w drugiej ręce tarczę, więc możemy dać znowu ZNPCs equip 1 i tutaj wpisujemy off hand. Oj, jednak nie. O, po prostu takie równe po prostu. I mamy naszego gostka z tarczą i tak. I on już działa, teleportuje nas. Chyba już wszystkie funkcje omówiłem. Bodajże.
Dokładnie. Więc to już będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. A w następnym zrobimy może jakąś inną fajną rzecz, więc piszcie w komentarzach, co mam zrobić następne. I do zobaczenia w następnym filmie.